Parę lat temu mój wujek ze wsi obok, nie taki stary w sumie, miał może trzydzieści siedem lat wtedy, kupił sobie pierwszy komputer i internet Orange'a. Poprosił mnie, żebym wpadł podłączyć mu kompa, modem, pokazał te internety całe za flaszkę. No to wpadłem, wszystko pięknie podłączyłem, założyłem maila, Facebooka, pokazałem stronki o samochodach, o hodowaniu kwiatów i innych jego zainteresowaniach. Wszystko pięknie, zbieram się do wyjścia, a wujek: Ej Seba! A weź mi jeszcze pokaż no te pornuchy! Bo podobno tego pełno w internecie. Jego żona na kanapie. Hi, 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 ty z boku. No to odpalam RedTube i włączam pierwsze lepsze wideo. A wujek jak nie jebnie. Co to kurwa jest? Przecież ona jest cała wygolona. Fuj! Jak dziecko jakieś, a nie baba. Weź to kurwa wyłącz. Kocur musi być. Weź no daj coś normalnego, a nie dla zboczeńców. No to wpisuję kurwa Heiri. Wyskoczyła jakaś zarośnięta pizda i wujek, no i co mi się podoba, kurwa, to jest kocur, najlepszy. Dostałem flaszkę i szybko się ulotniłem. Od tamtej pory zawsze jak widzę jego żonę, myślę, ja pierdolę, jakiego ona musi mieć kocura.